Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy sobie pokrótce, czym jest twierdzenie Pitagorasa. Myślę, że nie ma sensu tutaj robić jakiegoś tam większego wprowadzenia historycznego na temat tego, kim on był i tak dalej. Możemy po prostu sobie powiedzieć o nim tyle, że jeden z pionierów matematyki i ktoś, kto w pewien ciekawy sposób zauważył zależność, jaka jest między bokami, długościami boków albo odległościami między punktami w sytuacji, kiedy mamy kąt prosty w figurze geometrycznej, jaką jest trójkąt. No i tak, to tak w skrócie. Możemy sobie teraz przejść do samego twierdzenia. No więc tak, jeżeli mamy jakiś tam trójkąt prostokątny, powiedzmy, że opiszemy sobie go w taki sposób, to możemy zauważyć, że opisane są też na nim boki ABC. No i twierdzenie Pitagorasa zakłada coś takiego, że jeżeli podniesiemy każdy z tych boków do kwadratu, to dwie przyprostokątne w sumie do kwadratu dadzą nam taki sam wynik jak przeciwprostokątne. I teraz tak, gdzie jest przyprostokątna, gdzie jest przeciwprostokątna? Ok, no więc tak, przeciwprostokątna znajduje się dosłownie naprzeciwko kąta prostego, czyli tutaj będzie to, <clears throat> i z reguły tak też jest to opisywane, będzie to bok C. Natomiast przyprostokątne, one są dwie i my tak naprawdę nas nie będzie za bardzo obchodzić, którą weźmiemy pod uwagę. Jedna jest po prostu o długości A, druga jest o długości B. Sami sobie ustalamy, która jest która. No i tak na dobrą sprawę to jest wszystko. My nie musimy tutaj wiedzieć więcej o twierdzeniu Pitagorasa, dlaczego takie jest, skąd się to bierze. Jest tutaj bardzo wiele zależności jeszcze między kątami, z których właśnie wychodzi to twierdzenie Pitagorasa. Jednakże myślę, że wystarczy nam rozumieć, że jest po prostu taki wzór i tego wzoru musimy się trzymać, tak? Nie damy rady go tutaj w żaden sposób przekształcać. To, co możemy sobie na przykład zrobić, no to w sytuacjach różnych będziemy spotykać się z twierdzeniem Pitagorasa. Z reguły, tak jak mówiłem, będziemy wyliczać ten najdłuższy bok, ale no nie jest powiedziane, że czasami nie będziemy mieli do zrobienia jakby zadania odwrotnego, czyli obliczenia innego boku. Czyli powiedzmy wtedy <clears throat> bok o długości b, żeby wyznaczyć, będzie miał wzór taki, czyli b kwadrat to będzie c kwadrat minus a do kwadratu.
I adekwatnie, chcąc wyliczyć a kwadrat, od c kwadrat odejmiemy b kwadrat. Ale to są już takie, powiedzmy, sytuacje bardzo potencjalne. Będziemy w stanie sami sobie to i tak przekształcić w trakcie obliczania. Dobrze, może więc jakiś przykład teraz. Ok. Mamy więc taki trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 9 i 12. No i szukamy boku C. Możemy sobie wypisać, że A równa się 9, B równa się 12. Oczywiście jest to naprawdę dowolne. Możemy sobie sami decydować o naszych układzie naszych oznaczeń. No i dobrze. Skoro szukamy C, no to podstawiamy sobie do wzoru, czyli 9 do kwadratu plus 12 do kwadratu musi nam dać C do kwadratu. No tutaj <clears throat> ze względu na to, że twierdzenie Pitagorasa wykorzystuje potęgi, dobrze jest jednak powiedzmy zapoznać się z większością liczb do drugiej potęgi. Myślę, że tak przynajmniej liczbami do 16 do drugiej potęgi warto być taki, powiedzmy, zaznajomionym bardziej, ponieważ będzie nam po prostu prościej. Wiadomo, na niektórych etapach edukacji można już używać kalkulatora, ale znajomość potęg jeszcze nikomu nie zaszkodziła, tak mi się wydaje. No ale dobrze, 9 do kwadratu, no to będzie 81, plus 12 do kwadratu to jest 144. No i to się równa c kwadrat. I teraz to, co musimy zrobić, no to dodać do siebie 81 plus 144. Będzie to po prostu 225. I teraz następuje kolejny etap, czyli pierwiastkowanie, ponieważ my mamy c do kwadratu. Teraz będziemy musieli to spierwiastkować, żeby uzyskać wynik c. No i musimy pamiętać o tym, że pierwiastkujemy obustronnie działanie, czyli ten nasz pierwiastek z 225 powstaje. Pierwiastek z 225 jest to po prostu 15. No i w taki sposób wyliczamy sobie nasz bok C. Ok, zrobimy sobie jeszcze jeden przykład. Teraz po prostu będzie inny bok podany. Dobrze. No to tak, teraz możemy zauważyć, że nasze A to jest 5, nasze B jest szukane, no i C równe 13. No to podstawmy więc do wzoru. Tak jak mówię, wzór możemy przekształcić na samym początku, albo możemy to zrobić w trakcie, czyli w trakcie wyglądałoby to w taki sposób, że zapisujemy sobie to tak o.
No i teraz możemy na przykład właśnie sobie spotęgować te liczby, czyli 25 plus b kwadrat zostaje i to się równa 13 do drugiej potęgi to jest 169. I teraz to, co musimy zrobić, no to odjąć 25. Czyli b kwadrat będzie równe 169 minus 25, a więc b kwadrat to jest 144. Przed chwilą mieliśmy taki wynik jako potęgowanie, więc możemy zauważyć szybko, że b to jest 12. Także widzimy, że w taki sposób też to działa, też możemy tak wyliczać. I właściwie do tego służy nam głównie twierdzenie Pitagorasa. Jest to, co ciekawe, jedno z częściej zdarzających się twierdzeń w takiej rzeczywistości. Na przykład jesteśmy w stanie obliczyć odległość stojąc w jakimś punkcie od, nie wiem, na przykład jakiegoś drzewa, nie wiadomo gdzie, albo nie wiem, od latarni, od słupa, od jakiegoś komina. Wszystko, co ma konkretne wymiary, jak chodzi o powiedzmy podstawę, czyli taką długość na płaszczyźnie oraz swoją wysokość. To wszystko to daje nam możliwość zastosowania twierdzenia Pitagorasa. Chciałbym jeszcze Wam pokazać taką, powiedzmy, ciekawostkę. Mianowicie coś takiego jak trójkąt egipski, czyli trójkąt, którego właśnie używali już kiedyś Egipcjanie. I on, ten trójkąt ma takie zależności, że po prostu jego boki są tworzone przez jakby wielokrotności liczby 3, 4 i 5. Tak jak tutaj zresztą na rysunku jest to pokazane. I to jest jednak coś, co powiedzmy może nam ułatwić obliczanie, kiedy powiedzmy jesteśmy już troszeczkę bardziej zaawansowani z tą matematyką. No i nie zawsze nam się chce używać twierdzenia Pitagorasa i na przykład dostrzegamy coś. No to pokażę może tutaj jakiś przykład. Ok. No i tak, mamy tutaj przeciwprostokątną równą 30, jedną z przyprostokątnych równą 24 i szukamy tej trzeciego boku, czyli drugiej przyprostokątnej. No i dobra, no i tak jak mówię, możemy oczywiście używać tej Pitagorasa, jednakże zauważmy, jak wielkie są liczby. Mamy 30, 30 do kwadratu to jest aż 900, 24 do kwadratu to też jest nieprzyjemna liczba. Możemy więc oczywiście tego użyć, ale właśnie tutaj na przykład przychodzi nas pomocą trójkąt egipski, ponieważ wystarczy zauważyć, że 30 to jest nic innego jak 5 razy 6. 24 to jest 4 razy 6. Więc b, idąc tym tropem, musi być wielokrotnością szóstki i musi to być 3 razy 6. Stąd od razu możemy wyliczyć, że x będzie równy 18.
No i w taki sposób możemy sobie troszeczkę ułatwiać, przyspieszać obliczania. Jest to po prostu coś takiego szczególnego dla tego twierdzenia, co może nam pomagać, jeżeli oczywiście chcemy tego stosować. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko zostało tutaj zrozumiałe. Nie chciałem tutaj podawać zbyt dużo przykładów, ponieważ myślę, że każdy sobie będzie robił w swoim czasie odpowiednią ilość ich. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobił jakiś osobny film z przykładami takich zadań, piszcie w komentarzach, wysyłajcie informacje, możecie mailowo się ze mną kontaktować też. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się film podobał, subskrybujcie. No i dziękuję za uwagę. Słyszymy się w następnym odcinku. Hej!